A teraz coś, co na pewno bardzo wam się spodoba, zwłaszcza tym, którzy robią za szybkich i wściekłych na drogach. W polskim Sejmie został przyklepany pomysł, aby zamykać w więzieniu za przekroczenie prędkości. Przykładowo za ponad stówkę w terenie zabudowanym na pięćdziesiątce, na drodze ekspresowej za ponad sto osiemdziesiąt, a na autostradzie za ponad dwieście dziesięć kilometrów na godzinę. I przyznam, że wprost nie mogę się doczekać tego, żeby weszło to w życie. Jak się okazuje, odcinkowe pomiary prędkości są w stanie wytresować kierowców, to groźba więzienia tym bardziej będzie w stanie wytresować kierowców, którzy, jak się okazuje, i to dotyczy zwłaszcza mistrzów prostej, jedyne co potrafią, to wcisnąć gaz, normalnie szczyt umiejętności tych wieśniaków. Podsumowując, niech Sejm nie czeka z wprowadzeniem tego w życie. Bardzo dobry pomysł, bo tragedii związanych z zapieprzaniem jest ciągle za dużo. Nie mogę się doczekać, aż pajace, którzy wyobrazili sobie, że są rajdowcami, trafili za kraty i życzę tego każdemu potencjalnemu mordercy, którzy nie mają w sobie ani grama pokory, zwłaszcza tym dwóm ostatnim w tym filmie.